Witaj w kolejnej lekcji, gdzie porozmawiamy o promocjach, kodach rabatowych i podsumujemy trochę te rzeczy, które można zrobić w EasyCart na teraz, a pewnie będzie ich zaraz jeszcze więcej, w kontekście wzrostu konwersji i prowadzenia rozmaitych promocji. Więc po pierwsze mamy ustawienia produktu. W ustawieniach produktu znajduje się ogólny licznik promocji, który możemy ustawić, czyli wybierając tutaj dowolną datę, datę w przyszłości oczywiście, zostanie ustawiony automatycznie licznik, który odlicza na wszystkich naszych wariantach, czyli pokazuje się na górze i odlicza na wszystkich wariantach, które dodaliśmy. Jeżeli chcielibyśmy nadpisać te ustawienia promocji dla dowolnego z wariantów, możemy przejść do takiego wariantu, a następnie w opcjach zaawansowanych wybrać dla niego licznik do promocji i ustalić tutaj na przykład datę na inną i wtedy ta data jest wyświetlana pod ceną, nie wyświetla się już tutaj na górze, ale to tylko dlatego, że została nadpisana dla tego konkretnego wariantu, co oznacza, że dla pozostałych wariantów ta data, którą ustawiliśmy dla produktu, o ile nie zostanie nadpisana dla wariantu, będzie cały czas się wyświetlać. Teraz, co się stanie w momencie, kiedy licznik dobiegnie do zera? Otóż w takiej sytuacji po prostu ta cena zostanie automatycznie ukryta, co spowoduje, że co prawda ona będzie dostępna, ale to tak jakbyśmy ukryli ten wariant w koszyku, więc klienci nie będą mogli już po wygaśnięciu promocji dokonywać zakupów w tej cenie. Dotyczy to zarówno licznika na poszczególnych cenach, jak i tego licznika ogólnego w koszyku. No i tutaj czasem merchanci i sprzedawcy EasyCart pytają, dlaczego nie widać żadnej ceny, która jest ustalona. No i często właśnie nie widać jej dlatego, że był zastosowany licznik promocji i po prostu on już ma datę w przeszłości, a co za tym idzie, ta cena została ukryta automatycznie. Kolejna rzecz, którą można zrobić w kontekście promocji, to oczywiście przekreślenie ceny. W tym celu używamy pola stara cena i przykładowo wpisujemy tutaj 119 zł. Wtedy automatycznie cena zostaje przekreślona przy wariancie. Mamy dodatkową informację o tym, że jest to cena promocyjna, jak również tutaj mamy informację o tym, że stara cena jest przekreślona. Czyli w innych wariantach tego nie ma. Oczywiście w tym wariancie, gdzie mamy starą cenę podaną, jest ona przekreślona. Czy ta stara cena w jakiś sposób, na przykład po wygaśnięciu czasu promocji, wraca? Nie, nie dzieje się tak. Ta stara cena to jest po prostu pole, w które możesz wpisać dosłownie cokolwiek, nawet 1 000 000 złotych i to nie będzie brane zupełnie pod uwagę. Jest to po prostu statyczne pole, które możesz sobie przekreślić i użyć go w ten sposób. Tak jak wspomniałem, po wygaśnięciu odliczania ta stara cena nie wróci, tylko po prostu zostanie ta docelowa 69 zł ukryta w koszyku. Możesz oczywiście zrezygnować z licznika promocji, wybierając opcję Clear i wtedy jak najbardziej, jeśli jest podana stara cena, ona zostanie przekreślona i jest tylko ten znacznik promocja, a my korzystamy z tego ogólnego licznika do końca promocji, który zresztą w ustawieniach produktu ogólnych też można sobie wyczyścić, wyzerować i wybrać opcję Clear.
Ok, no to wiemy już sporo o tym, jak przekreślać ceny, co powinno zwiększać nam konwersję. Wiemy, jak działają liczniki, co jeszcze powinniśmy wiedzieć o promocjach. Mamy oczywiście promokody, które można ustalić, czyli kody rabatowe. I tutaj przechodzimy do sekcji kody rabatowe, a następnie dodajemy nasz pierwszy kod. Możemy podać jego nazwę, na przykład minus 30, a następnie obniżyć sobie cenę tym kodem albo o konkretną wartość, czyli przykładowo o 30 zł, albo możemy użyć pola procent. Jeśli zostawimy tutaj 0 wartość, wyczyścimy to pole i użyjemy obniż o procent, to możemy obniżyć cenę o 30%. Taki kod zostanie zaaplikowany do wszystkich cen, które znajdują się w koszyku. Możemy jednak zawęzić okres jego działania do konkretnej daty, czyli możemy tą samą datę ustawić na jakiś licznik, który wrzucimy do produktu i z pomocą kodu też zdejmować cenę, ale generalnie po tej dacie po prostu ten kod wpisany w pole kod rabatowy nie będzie działał, otrzyma użytkownik informację, że nie jest już on aktywny. Więc możemy na przykład przygotować taki pierwszy kod. Oczywiście, żeby on działał, musi mieć oznaczoną flagę aktywny, tutaj można go łatwo wyłączać, a następnie musimy opublikować koszyk. To jeszcze oczywiście nie wszystko, bo teraz musimy kliknąć udostępnij i musimy skopiować link do koszyka z promokodem. Ten link skopiowany do schowka możemy sobie uruchomić w kolejnej zakładce. Jak widzisz, jest to identyczny link jak mamy normalnie do koszyka, ale zawiera on coś takiego jak znak zapytania promo równa się 1. W tej sytuacji pojawi się tutaj pole kod rabatowy i normalnie go nie pokazujemy, dlatego że nie chcemy obniżać konwersji w koszyku. O średnio około 7% spada konwersja dla koszyków, w których to pole kod rabatowy, czy kod karty podarunkowej, czy cokolwiek takiego jest włączone i aktywne. Dlaczego? Bo ludzie po prostu wchodzą na koszyk, widzą, że aha, można coś mieć taniej, wychodzą i zaczynają szukać w Google, a gdy nie znajdują już, często nie wracają do koszyka. Dlatego chcemy tylko i wyłącznie pokazać to pole kod rabatowy tym osobom, które mają ten kod, a więc wysyłać im wtedy odpowiedni link z końcówką promo 1. I jeśli teraz wpiszę sobie minus 30 w tym polu, mamy informację o tym, oszczędzasz 30% i zwróć proszę uwagę na to, że wszystkie ceny zostały teraz przekreślone i są poprawnie wyliczone te ceny. Natomiast ta cena może być niepoprawnie wyliczona dla tej starej ceny przekreślonej przez nas, więc warto na to zwrócić uwagę. No i teraz kod jest oczywiście poprawny, a gdyby był niepoprawny, no to wszystkie ceny wracają na miejsce i mamy informację o tym, że jest niepoprawny kod. Kod możesz właśnie wpisać tutaj w pole kod rabatowy, ale możesz też w tym znaku zapytania promo równa się 1 po prostu zamiast jedynki użyć twojego kodu, na przykład minus 30 i jeśli podasz komuś taki link, zauważ, że pod tym linkiem od razu kod rabatowy jest zaaplikowany do koszyka, <laughs> co oznacza, że nawet nie trzeba go wpisywać. Więc jeżeli chcesz komuś dać wypełniony koszyk kodem rabatowym, proszę bardzo, wystarczy go stworzyć, a następnie po prostu wpisać na końcu znak zapytania promo równa się Twój kod rabatowy. Że oczywiście <laughs> pamiętaj proszę o tym, żeby na początku zawsze opublikować po tych zmianach koszyk, no bo inaczej kody nie będą działać i to jest jeden z częstych błędów, gdy ktoś pyta, dlaczego kod nie działa. No bo nie opublikowałeś koszyka przed wpisywaniem kodów w ten adres czy wysyłaniem komuś linku. Więc tak działają kody rabatowe, a ja mam dla Ciebie jeszcze jedną ciekawostkę, mianowicie mamy możliwość również dodawania i edycji kodów bezpośrednio na Stripe. U nas te kody są troszeczkę prostsze, aczkolwiek rozbudowujemy ich funkcjonalność, ale na Stripe możesz wejść w produkty, a następnie w kupony. I oczywiście my po prostu dodajemy te kody rabatowe do Stripe'a, ale tutaj, tworząc nowy kod rabatowy, będziesz mógł wpisać jego nazwę, na przykład test, i mamy te same pola, czyli na przykład obniż mi cenę o 30%, ale mamy tutaj możliwość oznaczenia na przykład multiple months albo jakiejś bardzo złożonej daty. Mamy też możliwość limitowania jakiejś daty, czyli startu i końca promocji, a nawet limitowania ilości kuponów, które zostaną w ten sposób użyte. Jeżeli my dla Ciebie założymy kupon, to też możesz tutaj wejść i edytować te opcje tego kuponu. My musimy jednak stworzyć tak zwany customer facing code, ponieważ to jest właśnie to, co ludzie będą wpisywali u nas w koszyku, czyli minus 30, tak jak u nas było, to jest właśnie ta nazwa, która będzie w koszyku do wpisania. I znów tu na Stripe jest zdecydowanie więcej opcji, czyli na przykład możemy pozwolić klientom wykorzystać ten kod tylko wtedy, jeżeli kupują u nas po raz pierwszy. Albo możemy w ogóle znaleźć klienta, któremu chcemy umożliwić taki zakup po mailu i nikt inny nie będzie mógł skorzystać z tego kodu, tylko konkretny nasz klient. No i mamy jeszcze masę jakichś różnych innych rzeczy, które możemy tutaj wykorzystać. Także chciałem tym też trochę pokazać, że pamiętaj, że wszystkie Twoje produkty, klienci i wszystkie ustawienia są też na Stripe. W związku z tym możesz, jeżeli czegoś nie ma na EasyCart, zobaczyć, czy przypadkiem nie da się tego wyklikać w panelu Stripe'a, zwłaszcza jeśli jest to jakieś bardzo niestandardowe ustawienie lub ustawienie bardziej zaawansowane. Tymczasem, jeżeli chodzi o kody rabatowe i ich stosowanie oraz promocje, przekreślanie ceny i rzeczy, które naszym zdaniem, a nawet nie tylko zdaniem, tylko po prostu widzimy w statystykach, zwiększają konwersję. Myślę, że to na razie na tyle i dziękuję Ci za uwagę w tej lekcji. Do usłyszenia w kolejnej.